Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z takim haulem zakupowym z Shein, bo tam się bardzo fajne rabaty na Black Friday szykują, więc jeżeli szukacie, to jak najbardziej. Pamiętajcie o tym, cały czas wam to powtarzam, że ja z całego serca popieram polskie marki, szczególnie w tym okresie. Natomiast jeżeli macie kupić coś w Zarze, Bershce, Stradivariusie, a w dodatku jeszcze drożej, to warto poszukać na przykład na Shein alternatyw. To Wam tak od razu mówię, żebyście pamiętały, że ja cały czas mega sercem jestem za polskimi markami. Ale jak mam coś kupić serio w Zarze ostatnio, to wolę tego, jeżeli nie potrzebuję tego na maksa, to wolę poszukać tego na Shein czy na AliExpress. Dobra, i zacznę od rzeczy, która jest to jedyna, jedyna rzecz z całego tego zamówienia, która myślałam, że będzie wyglądała zupełnie inaczej i trochę mnie zawiodła, ponieważ była to taka kurtka bardziej sztruksowa, taka bomberka, które teraz są bardzo, bardzo modne i stwierdziłam, że super, fajnie, w takim bardzo fajnym jesiennym kolorze do moich kowbojek będzie wyglądało to super. Natomiast przyszło to i niestety jako kurtka to według mnie się totalnie nie nadaje. Ewentualnie jako narzutka na coś, bądź jako koszula. I ja, wiecie co, myślę, że ją będę nosiła jako koszulę, ale ona jest dosyć krótka, więc do spodni z wysokim stanem koniecznie. No jak widzicie, ma fajne, takie mega duże balony, jakby to była kurtka taka sztywna, duża, byłaby ekstra. I gdybym wiedziała, że to jest też takie cienkie, to wzięłabym chyba jednak rozmiar większy, żeby to mi bardziej jako narzutka służyło. Ja wzięłam najmniejszy rozmiar, to jest XS i wtedy mogę to nosić po prostu teraz jako koszulę, co wydaje mi się, że i tak jest naprawdę świetnym rozwiązaniem, bo bardzo fajnie to wygląda, no ale mówię, miała być to kurtka. Oczywiście możecie ją zapiąć sobie wyżej. Bardzo fajny materiał, bardzo ładny taki brązowo-rudy odcień, fajny sztruks. Z tyłu widzicie? O, ona się tak fajnie bufkuje, więc mówię, jakby to był taki sztywny, fajny sztruks jako kurtka, to to by była petarda, no ale jest jako koszula. Jeżeli może szukacie takiej koszuli z mega bufiastymi, takimi baloniastymi rękawami, to Wam z całego serducha polecam, bo to wygląda fajnie. I teraz Wam już pokażę same rzeczy, które naprawdę są sztosikami. Póki mam dżinsy na sobie, to od razu też Wam pokażę taką bluzkę, bo w sumie do końca koszulą bym to nie nazwała, z której jestem mega zadowolona i nie spodziewałam się, że to będzie tak świetny materiał. To nie jest naturalny materiał, ale on jest taki, nie widziałam nigdy takiego materiału. On jest bardzo, nie wiem czy Wy to widzicie, taki bardzo elastyczny i maksymalnie przyjemny dla skóry. Ja ją tutaj zapięłam pod samą szyję, bo nie prasowałam tych ubrań i widzicie, ona robi takie piękne, tutaj ma zakładki. Jak to się wyprasuje, to to będzie bardzo, bardzo ładnie wyglądało. No piękny odcień brudnego różu i te kwiatki są takie brązowo-bordowe, śliczne. I to jest taki fason bluzki, który możecie sobie delikatnie tutaj, tak jak ja na przykład, zawiązać. Możecie to wpuścić do środka, no albo nosić luzem, ale wiecie, no luzem to taki, wiecie, klocek się trochę robi, ale właśnie wpuszczona w spodnie, czy tutaj związana, naprawdę robi świetną stylizację. I tą koszulę też Wam mogę mega polecić. Znaczy koszulę, bluzkę, macie ściągacze na rękawach, bardzo ładna, jest taki totalnie, totalnie mój styl i na co dzień, wiecie, i do biura ona będzie świetna, naprawdę bardzo fajna koszula, bardzo mi się podoba.
O i jak widzicie, to jest sukienka i właśnie tutaj coś z rozmiarem niestety nie pykło, ale ogólnie sukienka jest przepiękna. Gdybym wiedziała, że tak będzie, to bym wzięła rozmiar większy, bo ma przepiękny wzór. Do tego tutaj macie takie wiązanie, które jest teraz strasznie modne i możecie to właśnie normalnie wiązać, możecie to sobie przerzucać w ten sposób. To jest bardzo modne teraz, możecie to tutaj właśnie zrobić sobie z tego kokardę, więc no świetna jest ta sukienka naprawdę. Tylko tutaj patrzcie dobrze na wymiary, bo jak dla mnie chyba wzięłam S-kę i miała być ok, no a jak widać niestety, zaraz jak zobaczycie. Jeszcze sobie dołożyłam pasek, bo oryginalnie w tej sukience jednak nie ma paska, myślałam, że będzie. I ona na mnie w biodrach jest za mała, bo tutaj widzicie mi się rozchodzi, oj, nawet się rozpięło. Więc nie wiem, no ewentualnie przesunięcie guzika by coś dało, ale mimo wszystko nie będzie to do końca komfortowe. Więc kurczę, właśnie nie wiem, czy ja nie wzięłam XS, S, no nie wiem, z wymiarów miało być ok, ale jak widać niestety nie jest, bo tu mi się rozjeżdża i tak samo rozjeżdża mi się tutaj na biuście, więc po prostu dla osoby z mniejszym biustem to po prostu rozmiar mniejszy, więc powinnam wziąć rozmiar większy, ale ogólnie jak widzicie sukienka sama w sobie jest naprawdę super. I nie wiem, czy sobie czasem nie zamówię większego rozmiaru, bo naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Mówię, pasek to jest mój, przy tej sukience tego paska nie ma. Piękna długość, naprawdę świetna jest ta kiecka. Bardzo mi się podoba ten wzór, materiał też jest bardzo fajny. No, tylko ta jest na mnie ewidentnie za mała. Okej, a tutaj już mamy strzał w dziesiątkę. To jest sukienka z takim delikatnym półgolfem, bym nawet powiedziała, chociaż wiecie, bardzo tutaj delikatnie podchodzi, nie wiem, czy to się już pod półgolf łapie. Piękny, taki mocny, ceglasto-brązowy kolor, bardzo ładny wzór kwiatów, rozszerzone rękawy, ja to bardzo lubię w sukienkach. Tutaj jest gumka, więc możecie mieć albo długą, ja lubię takie rękawy po prostu podwijać, jak one są rozszerzone. I to jest też sukienka idealnej długości, tutaj macie takie wiązanie, taką atrapę trochę. I jak dla mnie długość tej sukienki też jest idealna, kawałek przed kolana, więc teraz właśnie do kowbojek, nawet do ciemnych rajstop, ona naprawdę będzie bardzo ładnie wyglądała, więc tą sukienkę Wam mega polecam. Była w jakiejś śmiesznej cenie naprawdę, a jest świetna i ma dodatkowo też podszewkę, także nic tutaj Wam nie będzie prześwitywało. Bardzo ładna, z tyłu jest cała zabudowana, super, bardzo lubię, słuchajcie, takie sukienki. Okej, i teraz ta sukienka, która jest po prostu, nie spodziewałam się, bałam się biorąc ją i byłam pewna, że coś tu nie pyknie. A słuchajcie, jestem w szoku. To jest sukienka, która z tyłu jest rozpinana na zamek. Piękne tutaj ma marszczenia, tak samo tutaj na rękawach mnie się to bardzo podoba, jak one są takie, wiecie, bufiaste, ale to nie są do końca bufki, tylko one są przez takie zakładki tak fajnie uformowane. Piękny kolor, u Was widzę bardziej podbija granat, w realu nie jest aż tak mocno granatowa, między granatem a czernią. Właśnie w takie Musztardowo-ceglaste kwiatki. I tak wygląda góra tej sukienki. Macie marszczenie na rękawach i nawet widzę, że to są guziczki. O, nie widziałam, nie wiem, czy to wyłapiecie, że tutaj są guziczki. Bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie to tutaj wygląda. I powiem Wam, że ja wzięłam chyba rozmiar, już nie pamiętam, chyba S. Troszeczkę jest tutaj jeszcze nawet luznawa, ale to okej, nie ma problemu, w razie jak się najem, to będzie miejsce. I już Wam pokazuję dalej. Jest to krótsza sukienka, ale jak widzicie, nadal jest wszystko naprawdę ze spokojem. I to jest sukienka, która tutaj, jak widzicie, ma taki dodatkowy jakby zakładany kopertowy materiał. Tutaj nic nie będzie widać, bo to musiałabym bardzo mocno podwiać, żeby aż pod pośladek Wam to podeszło. Tylko jedyne, co mnie denerwuje, to to, że ten materiał tutaj od spodu jest, widzicie, biały. I to jak się człowiek rusza, to czasami się gdzieś tam pojawia. Tego bym nie chciała, więc ja po prostu ją sobie w kilku miejscach tutaj tylko złapię nitką po to, żeby ona mi się nie odwijała, żeby tego białego materiału nie było widać. I to wszystko. I słuchajcie, ta kiecka jest po prostu zarąbista. Zobaczcie tył. No jest, nie spodziewałam się. Serio, nie spodziewałam się, że to będzie takie wow. Serio. Powiem Wam, że ja w ogóle teraz jak chodzę po sklepach, po sieciówkach, mam ten problem, że w sieciówkach nie widzę w ogóle zbytnio fajnych sukienek. Nie wiem, czy tak macie. Ja naprawdę bardzo lubię jesienią nosić sukienki, a w sieciówkach nie ma nic ciekawego, co by mi się podobało, więc... Czy nawet powiem Wam, czy do pracy ona jest bardzo fajna, bo nie jest też za krótka, jeżeli możecie w takich chodzić i nie jesteście też jakieś bardzo wysokie. Czy wiecie, na imprezę, no mega, kurde, dajcie znać, czy Wam się podoba ta kiecka, bo mnie się no bardzo podoba. Wiedziałybyście, że to jest sukienka z Shein, a nie, nie wiem, z Zary czy z jakiegoś innego sklepu? No, mega. Mnie się ta sukienka mega podoba i to znów jest bardzo fajny fason dla mnie, czyli bardzo szeroka w ramionach. Okej, i już ostatnia sukienka. Zobaczcie w ogóle, jak ona świetnie wygląda w stylówce właśnie z kapeluszem. Teraz Wam pokażę jeszcze, bo mam kowbojki na sobie i dla mnie to jest właśnie świetna, świetna stylówka, właśnie takie sukienki do, jak no teraz już ta pogoda na gołe nogi trochę, wiecie, odpada, ale właśnie gołe nogi, kowbojki, kapelusz i tego typu sukienka. To też jest kolejna bardzo ładna sukienka, taka typowo jesienna na teraz. Ona bardzo fajnie właśnie będzie wyglądała, no z gołymi nogami na przykład latem jeszcze, ale też świetnie będzie wyglądała teraz do ciężkich takich buciorów, jakieś martensy, ciemne rajstopy i na przykład ramoneska albo taka kurtka, wiecie, motocyklowa. Ale też równie pięknie będzie wyglądała do fajnych zamszowych takich kozaków, wiecie, za kolano czy tam pod kolano takich marszczonych i na przykład do tego cardigan i kapelusz i to też będzie świetnie wyglądało. Uwielbiam takie sukienki, bo je można właśnie bardzo różnie stylizować. Długi rękaw z gumkami, ja to lubię, bo wtedy te rękawy nigdzie nie lecą. Kopertowy dekolt, więc jak karmicie, to będzie bardzo fajne dla Was, ale jak widzicie, on się bardzo ładnie tutaj dopasowuje, nic nie odstaje, nic nie wypada, nic nie pokazuje, więc idealnie fajną biżuterię można sobie tutaj pokazać. I długość według mnie też jest jak najbardziej ok. Sięga ona praktycznie do kolana, ja mam 1,65 m, także też wydaje mi się być po prostu bardzo, Bardzo, bardzo fajnej długości. No świetna, słuchajcie. Ona ma też falbanki, więc bardzo ładnie się rusza. No piękna sukienka. Z tej sukienki jestem naprawdę zadowolona. No i wiadomo, że za takie sukienki w Reserved, o, widzicie te baloniaste rękawy, to jest bardzo, bardzo modne teraz. W Reserved czy, no nie wiem, w Zarze myślę, że z 130, a nawet więcej, 160 zł trzeba by było dać. Więc macie alternatywę, pokazuję Wam, że jest coś takiego, mnie się to bardzo, bardzo podoba. Dajcie znać, co Wy o tej sukience myślicie. I to koniec. Także macie wszystkie linki łącznie z rozmiarami na dole wypisane. Możecie sobie kliknąć i zobaczyć. Wszystkie informacje oczywiście macie na dole. Pa, pa!